Drużyna reprezentująca Ochotniczą Straż Pożarną ze Słodkowa została zwycięzcą ósmego powiatowego turnieju drużyn O S P w halową piłkę nożną. O miejsce na podium rywalizowało dwanaście zespołów. Mecze rozegrano w hali sportowej w Dobrej.
Jest dość wysoki poziom, to cieszy. Poza tym sprawność fizyczna, którą tutaj wykazali, naprawdę jest imponująca, bo tyle meczy, których tutaj, które tutaj zostały rozegrane, to świadczy o tym, że są dobrze przygotowani do tego, aby służyć społeczeństwu swoją pomocą w przypadkach, no, kiedy trzeba będzie takiej pomocy udzielić.
Choć droga do zwycięstwa zamiast prostej była raczej kręta i wyboista, to ostatecznie cel został osiągnięty.
Najtrudniejszym rywalem był pół, półfinał y, O S P Turek. Ciężko było. Y, no co ja mogę jeszcze powiedzieć? No, trochę szczęścia się przydało. No i rewans za tamten rok, za półfinał także.
No było blisko osiągnięcia tego pierwszego miejsca, ale się nie udało. Rzuty karne to takie trochę loteria. Jakoś doszliśmy do tego finału, ciężko było. Wyszliśmy tam w gminie u siebie. No i w miarę drugie miejsce, zadowoleni jesteśmy bardzo.
Zadowolenia ze zwycięstwa O S P Słodków nie krył wójt gminy Turek Karol Mikołajczyk. W końcu triumfująca drużyna pochodzi z jego terenu.
Na pewno wyrównany poziom był dzisiaj, tak? Bo mecze się, wyniki, tak? Były w, w granicach remisów, ale fajna atmosfera, gra bardzo fair i na całkiem przyzwoitym poziomie.
W klasyfikacji końcowej drugie miejsce zajęła drużyna O S P Grąbków, a trzecie O S P Turek. Najlepszym bramkarzem został Robert Klimt. Z kolei królem strzelców ogłoszono Michała Wadelskiego.